Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku, gdy zginę, to kolory gry BlockstarPlanet się zmieniają, czyli na przykład teraz są takie właśnie kolorki różne, no to się to po prostu zmieni taki w kolor różowy na przykład, no i się właśnie tak będą zmieniać po każdym zginięciu. Będę właśnie przechodził parkoury od widzów, więc jeszcze będzie taki w sumie odcinek ciekawszy, bo nie dość, że zginę, to coś się dzieje, to jeszcze poprzechodzę wasze parkoury, więc naprawdę fajnie, a jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc pierwszym parkurem będzie parkur od Nowa pięć pięć cztery trzy. Sobie właśnie taki parkur przejdę, bo widzę, że nie jest on też taki prosty, więc naprawdę może być ciekawie. Jest on w sumie w kolorach różowych. Jak zginę, to właśnie nie wiem, jaki będzie kolor, na przykład powiem, że zielony, no to właśnie będzie zielony. Więc wydaje mi się, że taki odcinek też może być yy, właśnie ciekawy, jest on też pomysłowy, a w dodatku poprzechodzę sobie wasze parkoury, więc wydaje mi się, że serio taki odcinek jest kozacki. I teraz ten parkour chyba kiedyś przychodziłem, ale wydaje mi się, że na live go przechodziłem, na odcinku chyba nie, więc chyba już tak mniej więcej wiem, jak to przechodzić. Dobra, teraz tutaj sto osiemdziesiąt, tu sobie robimy skróty. Kamlox nagrywasz? Tak, nagrywa, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Oczywiście nagrywa. Ej, ten to nie wiem, skąd ten Antek się wziął, tutaj wszystko wie, co robię, o tutaj, tutaj od razu wiesz, że nagrywam, kurde, ja też bym tak chciał wiedzieć tyle rzeczy jak on, no to wróżbita normalnie Maciej. Ale dobra, lecimy sobie, cyk. No i zginąłem pierwszy raz, no to teraz są zielone kolorki, <laughs> więc teraz właśnie będzie taki zielony kolor właśnie wszystkiego. Oczywiście niektóre rzeczy będą właśnie jaśniejsze, niektóre właśnie ciemniejsze, żeby właśnie dało się to zobaczyć, no bo wiecie, nie da, nie da właśnie zielonego koloru i że będzie na ekranie, nie będzie widać po prostu gry. Chyba wiecie, o co chodzi, mam nadzieję, że to wszystko rozumiecie. A teraz sobie lecimy po tej smole, tutaj zielony odcinek jest, no to w sumie fajnie taki zielony odcinek. Dobra, tutaj zrobiłem sobie lekkiego skróta. Teraz tutaj, no i tutaj mamy od razu sobie kryształ, to sobie lecimy dalej. Tutaj mamy jakieś tutaj, nie wiem, skoczki, nie wiem, nie wiem tutaj, a to już chyba było w odcinku i na to powiedziałem chyba pytong. Chyba ta, to jest jakiś chyba pytong, to normalnie siema kalosz, jak dzień leci. No normalnie wszystko cool. Możecie w sobie napisać, jak tam u was, u mnie cool. A kto ma koronaferię? Ale chyba wszyscy mają w Polsce koronaferię, więc nie wiem, co się pyta. Nie, właśnie nie ogarniam, bo przecież wszyscy nie chodzą. Cała Polska nie chodzi do szkoły, więc nie rozumiem tego pytania. Ale ogólnie jestem sobie tutaj, gdzie jest ta czerwona brama i nie wziąłem klucza, więc po prostu sobie idziemy na inny parkour. Okej, więc idziemy sobie teraz na kolejny parkour. Jest on szalono od śmiały obcy sto cztery. <laughs> Ogólnie teraz sobie tak patrzę na tego skina. Taki w sumie fajny skin. Tutaj taki robot, <laughs> jakiś ptaka ma na barku. <laughs> Taki w sumie śmieszny trochę.
Aż dam mu uśmiech, bo ma taki fajny skin i jeszcze zrobił dla mnie parkour, no to coś cudownego, więc idziemy sobie. Ogólnie też są jakieś lagi na tym BlockstarPlanet, ale to w sumie normalne, że są lagi. No jakby nie było lagów, to nie wiem, to by coś dziwnego było, serio. To chyba nigdy tych lagów nie naprawią. Ale sobie właśnie idziemy i sobie zbieramy klucz. I też przed chwilą inny parkour sobie pominąłem i też nie liczyłem to jako zgięcie, no bo po prostu zapomniałem klucza, a tak to bym sobie ten parkour normalnie przeszedł, chyba wiecie, o co chodzi. Więc tak, teraz lecimy sobie tutaj po, na sto osiemdziesiąt. No lecimy sobie tutaj na sto osiemdziesiąt. Patrzcie, jaki skrót zrobiłem. <laughs> Ogólnie pewnie teraz nadal jest odcinek zielony, więc czekam, jak zginę, to będzie właśnie inny kolor. Ale na razie nie zginąłem, więc lecimy sobie dalej. Cyk, tutaj nie wiem, co tutaj jest, więc lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy, nie śpimy. Ten parkour jest szalony, to jest on w sumie łatwy. Zginąłem, no to teraz będzie kolor niebieski. No i teraz niebieski kolor wlatuje normalnie, więc chyba też fajny kolor niebieski. Będziemy właśnie tak sobie wybierać. Teraz jest niebieski, później nie wiem, będzie na przykład różowy. Zobaczymy wszystko. Zobaczymy w swoim czasie. I teraz sobie lecimy na tym parkurze, tutaj sobie jakieś strzałki. O i tutaj mam iść, tutaj jest meta. Bardzo fajny, szalony parkour, naprawdę mi się podoba. No i idziemy sobie na kolejny. Okej, i kolejnym parkurem będzie parkur od Custo S sto dwadzieścia dwa, zrobiony dziewiętnaście dni temu. Jest on szalony, więc idziemy sobie na taki fajny parkour, tak mi się przynajmniej wydaje. Wydawał się z miniaturki tak w sumie fajny, taki niebieski. Też teraz są kolory niebieskie, no to idealnie pasuje ten parkour. Tutaj sobie będziemy skakać, widzę, że na początku nie ma klucza. No i właśnie takie parkury bez kluczów uwielbiam, bo tak to się nie muszę martwić, o tutaj klucza nie wziąłem, a tutaj ten. No i to jest po prostu fajne. Dobra, tutaj zrobię jakiegoś skróta, zobaczyłem taki skrót, to, to trzeba korzystać. Czemu w sumie nie? No i teraz sobie lecimy tutaj dalej, po jakichś klocach, bolach, jakichś takich dziwnych. Widzę, że tam wbijają, witam tutaj wszystkich serdecznie. Wbija kamlox, robi się bezpiecznie. I wbijamy sobie tutaj na te rejony. I kamlox mówi yo yo przez twe rejony. No i właśnie tutaj pokazałem wam moje rapsy normalnie. A tutaj już będzie meta, więc w sumie fajny, szalony parkour. Witam tam Eliza. No i tutaj lecimy sobie do mety. No i pyk, meta. No i sobie lecimy z kolejnym parkurem. Okej, więc kolejnym parkurem będzie parkour od Karolina Rachwał jeden dwa trzy cztery pięć. Bardzo mi się spodobał ten napis tutaj, że kamlox. To wiadomo, że parkour jest dla mnie, więc taki parkour to mogę z chęcią sobie przejść. Jest on jeszcze bez oceny, ale może jeszcze będzie z oceną, zobaczymy. Więc lecimy sobie. No tutaj oczywiście klucz, no dobra, niech będzie ten klucz, trudno, muszę jakoś, jakoś to przeboleję, że jest na tym parkurze klucz. Więc sobie tam lecimy, no i jestem tutaj już przy końcu, już zaraz będzie koniec, w sumie skróta może zrobię, nie będę się tak męczył. Od razu sobie wziąłem kryształ i jest teraz gitarka. I teraz sobie lecimy właśnie tam na spokojnie. Może też zginę, może też nie zginę, czemu nie, dobra.
O nie, zginąłem, dobra, to teraz będzie kolor czerwony. Teraz będzie kolor czerwony. Czemu w sumie nie? Lecimy sobie teraz z kolorkiem czerwonym. O, ciekawe jak to teraz wygląda, teraz wszystko takie czerwone. Normalnie czerwone fest. Dobra, lecimy sobie właśnie, tutaj mamy teleporcik znów. Ogólnie zostawcie widzowie łapeczkę w górę, bo teraz się pojawiają codziennie odcinki, więc mam nadzieję, że wam taki się coś podoba. I jak będzie naprawdę, jak mnie zmotywujecie i będzie dużo łapek w górę i będą fajne wyświetlenia pod tymi odcinkami, to te daily odcinki będą właśnie przez jakiś długi okres czasu. Po prostu to zależy wszystko od was, jakie będą wyświetlenia, jeśli będą dobre wyświetlenia, no i będzie właśnie dużo łapek w górę, to będzie motywacja do tego, do dalszego działania, żeby po prostu było więcej odcinków, więc no, teraz sobie lecimy tutaj. Nie robię jakichś skrótów, się tak bawię z tym parkurem, robię sobie takie slalomy normalnie. Tutaj sobie lecimy. No i tutaj mamy już chyba metę, więc fajnie, idziemy sobie na kolejny. Okej, więc kolejnym parkurem chyba będzie taki parkur, który ma dwa piętra od zebra numer jeden. Więc sobie na taki parkur idziemy, widzę, że tutaj jest trochę dripa. Więc zobaczymy, jak na tym parkurze mi pójdzie. Więc właśnie sobie przechodzimy, tutaj pewnie jakiś kluczyk będzie. No jak zawsze na początku jakiś kluczyk chyba musi być. No i właśnie mamy żółty kluczyk, więc sobie lecimy dalej. Tutaj mamy od razu magnes. A i myślałem, że jak tam doskoczę, to już mnie tak przyciągnie ten magnes. A jednak mi się nie udało. A i zginąłem, więc teraz będzie właśnie kolor żółty. Teraz jest po prostu kolorek żółty, więc też chyba fajnie. Dobra, teraz już tam spróbuję doskoczyć. No nie, zginąłem, no to teraz będzie kolor na przykład różowy. Czyli tam się chyba nie da tego skróta zrobić. Może się da, ale jakoś trudno, więc może teraz nie. Więc teraz był różowy, teraz jest różowy kolor. No to teraz sobie lecimy normalnie. Cyk, cyk, nie, magnes, dobra. Idź ode mnie, magnes, dobra, teraz idę do przodu. Do przodu, do przodu, do przodu. Kolejny magnes, ale te magnesy mnie wkurzają. Dobra, w końcu się mogę uleczyć, lol, jedno H P, ale fart. Ja mam takiego farta w życiu. Wiadomo, że głupi zawsze ma farta. Więc teraz lecimy sobie. Ja nie mogę, zginąłem. Dobra, to teraz na przykład będzie kolor. No to był różowy. Okej, więc teraz będzie kolor fioletowy. Taki jak jest mój skin, przed chwilą był różowy, no to teraz fioletowy. Czemu w sumie nie? Więc sobie lecimy z tym parkurkiem. Pyk, tutaj lecimy, lecimy, lecimy. Czemu w sumie nie? O, jeszcze w sumie może być taki kolor, że może być na przykład czarny, czarny, taki szary, wiecie, taki, tak jak jest smutna muzyczka, czasami jest taki właśnie kolor. No to właśnie jeszcze pomyślałem, że można coś takiego zrobić, to w sumie, w sumie tak, ale to jak zginę, taki właśnie jeszcze kolor. Więc teraz lecimy sobie tap, pyk. No i teraz się właśnie wyleczę, bo mam już mało H P, więc się tutaj leczymy. Ten parkour naprawdę nie jest łatwy, jeszcze ma dwa piętra, to jeszcze gorzej. Ale dobra, to się właśnie wyleczymy trochę. Teraz tutaj mnie pułapka złapała na niedźwiedzia. To jest ten kamlox, to taki z jego niedźwiedź. No i teraz lecimy sobie pyk, pyk.
Normalnie teraz muszę tutaj wskoczyć. Normalnie wskoczyłem, tam miała jedna osoba problem. Ej, to jest już meta? Serio? Ej, jednak chyba nie jest dokończony ten parkour, bo tam miał dwa aż piętra. Ale dobra, więc chyba idziemy sobie teraz na ostatni parkour. Okej, więc zobaczyłem ostatni taki fajny parkour od Jednorożek. Jest on dla mnie zrobiony miesiąc temu, spodobały mi się tutaj kolorki, więc idziemy sobie na ten parkour. Więc sobie spoko, teraz lecimy sobie właśnie tutaj. Pyk, pyk, tutaj, nie wiem czy... O, zginąłem, teraz będzie taki, taki szary kolorek, taki wiecie, że jest mi smutno. Taki kolorek właśnie jest teraz, no dobra, niech taki już będzie. Więc sobie wziąłem kluczyk, no i teraz sobie z tym parkurkiem lecimy. Elo, elo, siemandero, siemaneczko tam. Witam cię serdecznie. Teraz sobie lecimy tutaj. Lecimy sobie, lecimy, lecimy. Nie śpimy sobie, tutaj pyk, pyk, tutaj cyk, tutaj bierzemy sobie kryształek. To łatwe te parkury. Ta, łatwe. No i teraz będzie kolorek pomarańczowy. Pomarańczowy, bardzo ładny kolorek, mi się podoba. Więc chyba taki kolorek będzie też fajny, więc sobie lecimy z tym parkurkiem. Cyk, cyk, cyk. No i bardzo fajnie. Tutaj lecimy sobie po dripach. O nie, to jest, to jest trudne, to, to nie są proste rzeczy. To nie są już proste rzeczy, Kamlox. Tutaj zrób jakiegoś skróta. No ładnie, ładnie. No dobrze ci to wychodzi, dobrze koleżko, dobrze koleżko. Dobry z ciebie bolek. No i tutaj boom, cyk, cyk, dwójeczka, trójeczka, czwóreczka, piąteczka, no i mamy kryształ. Tutaj jakieś łatwe sto osiemdziesiąt, to robię podwójnie. No bo ze mnie dobry bolek, no to robię podwójne. No i cyk, podwójnie. Lecimy, lecimy. Oni mnie tam ogólnie przepraszają, kto, to znaczy Rubikowa mnie za coś przeprasza, ja nawet nie wiem za co. No ale dobra. Wybaczam, wybaczam, bo nawet nie wiem za co. Ale okej, dobra, teraz pyk. Tutaj, ej, ale dobry skrót, <laughs> myślałem, że tutaj zginę, bo to jest ten drip, myślałem, że spadnę na dripa i zginę. Ale okej, teraz lecimy. Tutaj mamy chyba już zaraz metę, zaraz będzie meta, jej! Więc teraz w tym odcinku to będzie chyba na tyle. Jak taki odcinek wam się spodobał, to zostawcie tam łapeczkę w górę, żeby mnie zmotywować do kolejnych odcinków, kolejny odcinek już jutro, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, no i tu w sumie w tyle w tym odcinku. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
Myself free. In my own, own, every, everything bites, bites.